Płomienice zimowe.
Krowy więcej mleka dają.
Trzeba sobie pomóc.
Jak jestem w kiepskim humorze, to ja sobie patrzę na to.
Wszystko już wiem.
Dlatego jestem taki szczęśliwy i opowiadam panu różne tutaj mądrości.
W dzisiejszym świecie żyjemy pod ciągłą presją i w permanentnym stresie. Warto mieć więc wypracowane skuteczne sposoby, by móc się wyciszyć i uspokoić. W dzisiejszym, dziewiątym odcinku Synkretez sprawdzimy, co uspokaja moich gości. Zapraszam.
Uspokajamy, jak mnie odwiedzają. Dzieci. Wszystkie. No.
Często Panią odwiedzają?
No na co dzień, na stale. <laughs> No to, to nie mają bułki tarty, to, to, <laughs> to jajko. No, to, to mnie bardzo cieszy, bo mamy już prawnuka, którego kocham nad życie i dzieci swoje też kocham. No.
Uspokaja mnie choćby nawet to, że, że idę na grzyby. Zimą są też grzyby. Płomienice zimowe, potem uszak brzowy, bzowy i boczniak. Tylko trzeba je trafić na nie. A hmm, poza tym, nawet jak się nie trafi, to każdy pretekst, żeby wyjść z domu i połazić sobie po lesie, to jest słuszny. Uspokaja człowieka, uspokaja las, las, ptaki, śpiew ptaków. To, to jest, to jest coś pięknego. Albo siedzieć, obserwować gwiazdy, zwłaszcza jak się ma jeszcze teleskop.
Przyroda. Przyroda, książki. Najbardziej przyroda, potem książki. Rozmowy z ludźmi, których lubię, których cenię.
Rozmowa z kimś nawet, taka miła, fajna.
Jednym, w jednym <laughs> słowie bym to ujął samotność. Czyli no, źle się czuję w dużym skupisku ludzi, nie? Może nie źle, ale niekomfortowo. Cisza, spokój, muzyka. To, to mnie uspokaja, naprawdę. Pomaga mi te, te takie złe emocje wy, wyładować, że tak powiem, czy, czy, czy dobra muzyka, której słucham, też pomaga mi tak ustabilizować się emocjonalnie, tak.
Uspokaja mnie muzyka.
Muzyka bardzo dobrze wpływa na człowieka. I rośliny podobno lepiej rosną, jeżeli im się puszcza określoną muzykę. Podobno Mozart jest świetny dla wzrostu roślin. Zwierzęta, krowy więcej mleka dają, jak im się puszcza klasyków w oborze. Także coś w tym jest.
Uspokaja mnie muzyka i wie pan co jeszcze? Zdziwi się pan, cmentarz. Wszystko już wiem, gdzie leży ten człowiek, gdzie ta, ten grób jest i tak dalej, i tak dalej. Tak doskonale znam cmentarz.
Do uspokojenia to bym powiedział, że klasyczna muzyka, choćby twórcy baroku, spokojna, stonowana, no, też symfonie, ale też muzyka rozrywkowa, ale raczej właśnie coś bardziej melodyjnego. To, to, to tak człowieka relaksuje.
No, fajna muzyka, jak jest taka spokojna właśnie, piękna, nie to jakaś taka zwariowana, mówiąc ogólnie.
Inne utwory to bardziej można sobie na luzie, że coś, czymś się zajmuję i, i słucham. Natomiast muzyki klasycznej to wolę sobie usiąść wygodnie, zamknąć oczy i
Dobry obraz. To jest obraz pana Molla, Grajkowie. Na moją znajomość historii sztuki uważam, że jest to znakomity obraz. Dwóch grajków, słuchaj, tam gdzieś w Paryżu na rogu. Jeden tam z taką bandzolką, drugi, słuchaj, z tą, z tą harmoszką taką. Jak jestem w kiepskim humorze, to ja sobie patrzę na to. No i humor mi się poprawia po prostu. Jakiś taki, wiesz, taki zaczarowany obraz jest dla mnie.
Pisanie. Tylko i wyłącznie. Dzisiaj skończyłem książkę pewną i będę oddawał ją do druku w następnym. Dlatego jestem taki szczęśliwy i opowiadam panu różne tutaj mądrości.
Z tym, że wiesz, to nie, to nie jest tak, żebym był, wiesz, wkurzony, wnerw, wnerwiony, tylko sobie po prostu popatrzę i jakoś jest mi fajnie, wiesz. W pewnym sensie, w pewnym sensie uspokaja. No. Jest fajnie, bo obcuję. Zresztą pamiętam tego malarza zresztą, wiesz, no. I też się wspomina go przy okazji. Czasem może jakaś lampka wina, ale to nie, nie z powodu zdenerwowania, raczej smaku.
No coś dobrego zjeść. O, nawet czasem lubię do sklepu, wejdę do sklepu i kupię sobie pączka porządnego albo eklera. No, trzeba sobie, trzeba sobie yy, pomóc czy coś takiego, ale to, to jest takie przyziemne yy, rozmawianie, bo z drugiej strony no nie powinnam słodyczy jeść. No ale.
Czasami właśnie czytając Pismo Święte, że to też uspokaja. Ja się cieszę, jeśli y, mogę kogoś wzmocnić w jego problemach, ale to nie jest, że mnie uspokaja, tylko to jakbym tą osobę uspokajała, jak tutaj na przykład Marysię, która ma takie czy inne problemy, to ja jej próbuję w taki czy w inny sposób tam to wytłumaczyć, wzmocnić i tak dalej, a ona mówi, że Że, że to jej tak właśnie coś tam daje, że tak potrafię powiedzieć, że się na końcu pomodlimy i ona też się czuje taka wzmocniona. Tylko mówię, to ciągle to nie jest uspokaja mnie, tylko ja tu jestem jakby ta osoba, która uspokaja tam kogoś czy coś.
Oglądać coś w telewizji, jakiś, tak jak mówię, z kabaretów nawet. Tylko takich fajnych kabaretów.
Nie mam telewizora od trzydziestu pięciu lat w naszym domu. Nie mamy, nie oglądam też portali. Jeszcze jak byłem ekspertem i zajmowałem się, musiałem dużo studiować internetu. <clears throat> Od pięciu lat nic. Facebook jeszcze mnie denerwuje, bo koledzy komentują, ale pomału z Facebooka się wyłączam, choć ma on bardzo dużo zalet, sporo wad, to, to wiemy. Natomiast wyłączyłem się z szumu.
Dobre seriale polskie, muzyka, śpiew i, i wycieczki.
Gdzieś jechać. Spacer jakiś. To mnie uspokaja, uspokaja mnie. W ogóle mnie uspokaja, jak coś pozytywnie pozałatwiam. Coś zadowolona, ktoś jest ze mnie zadowolony, że ja coś dobrze zrobię, że pomogłam.
Jak idę na cmentarz, uspokaja mnie psychicznie. Idę to tak, tutaj ma osiemnaście lat, tu trzydzieści, tu osiemdziesiąt. Człowiek sobie myśli, w sumie właściwie to tak, życie przechodzi, po co się denerwować z tymi wszystkimi sprawami w ogóle i po co tak brać tego i zabijać się, za po co to wszystko? Po prostu w jednej chwili wszystko człowiek zostawia i a zabija się i, i po drodze ratuje innych ludzi. Wychodzę z, z tego cmentarza jakby naładowany bardziej pozytywną energią.
W dzisiejszym szalenie rozpędzonym świecie warto czasem trochę zwolnić tempo, wziąć głęboki oddech i świadomie rozglądnąć się wokoło. Mam nadzieję, że synkretezy są właśnie taką spokojną przystanią, która skłaniać będzie widzów do tego, by spojrzeć na życie z trochę szerszej perspektywy oraz pomóc nam radzić sobie z codziennym stresem. Napisz proszę w komentarzu, co Ciebie uspokaja. A jeśli czujesz, że synkretezy dają Ci cokolwiek pozytywnego, to może dasz się namówić, aby zasubskrybować mój YouTube'owy kanał. Warto również kliknąć dzwoneczek i wybrać opcję wszystko, żeby YouTube poinformował Cię, gdy tylko pojawi się nowy odcinek. W tym miejscu znajdziesz teraz wszystkie pozostałe odcinki serii Synkretezy. Zachęcam również do śledzenia moich mediów społecznościowych, to jest Instagrama i Facebooka, a my widzimy się z nowym odcinkiem już za około dwa tygodnie. Zapraszam serdecznie.